Znajdujemy się w Katowicach na finałach ESL Mistrzostw Polski. Ze mną jest Fryderyk Veggie Kozioł, czyli już nie trener, a Head of Esports w Illuminar Gaming. Cześć, Fryderyku.
Cześć, cześć, witam wszystkich.
Zacznijmy od tego, dlaczego Head of Esports, a nie trener.
Taki był plan od początku, kiedy gdzieś tam w zeszłym roku przyszedł do mnie Michał i Grzesiek z Illuminar, abym wrócił po raz trzeci do Illuminar, tak, no bo założyłem, potem wróciłem w tamtym roku, no i teraz trzeci raz jestem w Illuminar. Gdzieś tam było mówione od początku, że no słuchaj, ja nie mam tyle czasu co kiedyś. To nie jest tak, że wtedy, kiedy mieliśmy ten dobry rok na EU Masters, który był ten stary skład z Sebexem, Icebeasto, ja nie mam tyle czasu co wtedy, jesteście tego świadomi, więc no nie wiem, czy jak chcę być trenerem, może coś innego pomyślimy. No i właśnie wtedy doszliśmy do takiego wniosku, że a może taki head of esport, czyli będziesz odpowiedzialny za wyniki drużyny, ale oprócz tego będziesz robił rzeczy w social media, gdzieś tam występował, no i też będziesz pilnował właśnie drużynę i był odpowiedzialny za skład. No i tak zostało ustalone i zaczęliśmy pracę w tym kierunku. No i zaczął się sezon i szło beznadziejnie, tak? Mieliśmy chyba tam szóste miejsce w Ultralidze na samym początku, było bardzo ciężko, więc ja osobiście doszedłem do wniosku, że nie będę występował w żadnych programach, nie będę nic na fanpage'u robił, nie będę transmisji robił, bo to po prostu źle wygląda. Head of Esports nie jest związany z drużyną, jego drużyna przegrywa, a on gdzieś występuje, źle by to wyglądało, więc ja podjąłem decyzję, że dobra, spróbujmy po prostu potrenować ambitniej i po prostu naprawdę usiąść i wiesz, jak pali się w budynku, to ja nie będę stał i mówił, ej, słuchaj, pali się, wiesz co, idź tam, zgaś to, tylko będę z tobą gasił pożar, tak? No i nie wiem sam, jak ocenić to z perspektywy czasu, bo zajęliśmy trzecie miejsce, ale to była różnica z Devilsem. Przegraliśmy 0-3. Ewidentnie nie było szans na top 2, a to było naszym celem, więc mimo że wkroczyłem i mimo, że może jakoś się uratowaliśmy w tym sezonie, no to właśnie to było uratowanie się, a nie jakiś wielki postęp, więc nie byłem w sumie bardzo zadowolony z tego, że wkroczyłem i dlatego teraz realizujemy swój cel, który był założony na początku, czyli jestem dalej związany z drużyną, pojawiam się na treningach, ale oczywiście mniej, no i też WoW ma teraz o wiele większą odpowiedzialność niż kiedyś i ja mu po prostu pomagam, czyli ja stałem się pomocnikiem dla niego, a nie on dla mnie i realizujemy po prostu swój cel sprzed pół roku, tylko teraz jest na to odpowiedni moment.
Po tym dość średnim i nieudanym w sezonie Ultraligi przyszły zmiany. Teraz zamiast Ravena i Glebo i oczywiście Crazy'ego mamy Connectiva i Rybę, no i Crazy'ego, ale o tym później. Co byś mógł powiedzieć o Connectivie i Rybie? Jak oni się wpasowali w drużynę i jak sobie radzą po tych 2 miesiącach już?
Ryba jest bardzo aktywnym zawodnikiem, jest energiczny, to jest bardzo młody zresztą, co z tego wynika. I to jest fajne, że mamy właśnie teraz doświadczonych graczy typu Kasztelan, Puki, Delor, no to są weterani polskiej sceny, szczególnie Puki, on gra naprawdę tyle co ja, on chyba z 10 lat Lola już będzie, ja z nim grałem w tych drużynach. A teraz właśnie mamy Rybę, który jest no bądź co bądź nowy na tej scenie, trochę grał w tych drużynach, ale To jest, uważam, najlepsza jego drużyna jak dotąd pod względem poziomu i fajne jest właśnie to, że mamy taki miks graczy. Moim zdaniem dobrze się komponuje, stara się. Oczywiście jako młody zawodnik nie jest tak, że łatwo jego ruchy zaplanować, bo on gdzieś tam jeszcze no nie jest tak doświadczony na tyle, żeby wiedzieć, że okej, tak naprawdę to na tym najwyższym poziomie ta gra jest w 100% powtarzalna i wystarczy dobre elementy powtarzalne wypracować. Gdzieś tam oczywiście on musi improwizować w grze, ale to dobrze, przypomina mi się Jankos. Jankos też taki był, pamiętam na początku naszej pracy, gdzie ciężko było nim sterować, ryba jest taki sam. Connective z kolei robiliśmy oczywiście tryouty, próbowaliśmy różnych graczy i w lesie, i na górnej linii, i na środkowej linii, gdzie Kasztelan po prostu się wybronił. No było śmiesznie akurat tutaj też z tymi tryoutami na środku, ale wybronił się ewidentnie Kasztelan. A na górnej linii właśnie spośród wszystkich graczy, których tam testowaliśmy, między innymi Kubona testowaliśmy, Connective moim zdaniem wypadł najlepiej, szczególnie właśnie w czymś, czego bym się nie spodziewał, czyli w środkowym etapie gry ładnie moim zdaniem komunikował drużynie, co się dzieje na mapie, bo jedno to jest, że każdy ma minimapę, każdy z graczy może spojrzeć na minimapę, ale często się tak dzieje, że nawet jak spojrzysz i zauważysz coś, to nic z tym nie mówisz, bo zakładasz, że inni też to widzą. A Connective ma, nie wiem gdzie się tego nauczył, czy przypadkiem, czy jak, ale on ma jakąś taką zależność, że w środkowym etapie gry on po prostu mówi, co się dzieje na mapie. On tak jakby staje się głosowy, on się staje taką Iwoną, która tłumaczy mapę innym graczom, że Ezreal jest na górnej linii, Rakan jest na środkowej linii, ten jest na dolnej linii i o dziwo to bardzo pomaga. I fajne, że coś takiego się pojawiło i oprócz tego, że jest dobrym zawodnikiem, właśnie to bardzo moim zdaniem robi dobre wrażenie, że takie coś się pojawiło. Jeżeli chodzi o Kubona, to też wypadł dobrze, ale gdzieś tam baliśmy się cały czas, że my będziemy musieli trochę na niego naciskać, że ej, słuchaj, dzisiaj jest trening 5-godzinny. A on oczywiście ma swoje transmisje, ma swoje zobowiązania i mogliśmy, ale nie wiem, czy to nie byłoby po prostu utrudnienie i dla nas, i dla niego, więc jest Connective i moim zdaniem ten skład jak na razie prezentuje się całkiem w porządku. Takiego czegoś się spodziewaliśmy w tamtym sezonie. Myśleliśmy, że właśnie po prostu będzie okej na początku, a wtedy tak nie było, wtedy zaczęło się bardzo słabo, a tutaj na razie się zapowiada, że jest okej.
A co z Crazym w końcu? No bo jednak matury już za nami. W teorii odszedł, a raczej zszedł na ławkę rezerwowych, bo były matury i jak to teraz będzie wyglądać? Czy planujecie jakoś go znowu wprowadzić do drużyny?
Znaczy, ja nawet tam gdzieś myślałem, żeby przyjechał tutaj z nami. W końcu nie doszło do skutku, nawet nie wiem, czy Crazy o tym wie, ale gdzieś tam myślałem o tym. Raven był z nami przecież podczas Ultraligi. Były plany, żeby potencjalnie wpuścić do gry, to się nie stało. Bo to nie jest tak, że ja mam gracza na ławce, on musi zagrać. To nie jest tak, że Crazy by tu przyjechał i by zagrał. Może. Myślałem o tym, ja głównie. Crazy oczywiście, skończyły się matury, bardzo szybko teraz wrócił do formy indywidualnej, no wbił bardzo dużo punktów na solo kolejce, gra z Gawłem, z Kasztelanem, razem troszeczkę gier zagrali.
Nie wiem za bardzo, co teraz zrobić z Crazy, bo to nie jest tak, że jesteście niezadowoleni z ryby. Trochę mnie martwi to, że dalej w League of Legends muszę rozmawiać w tym kontekście, że ryba czy Crazy, a dlaczego nie jeden z drugim? Wszystkie drużyny na scenie międzynarodowej mają już teraz na 10-osobowe składy w Europie, tak? U nas na podwórku, tak? I dlaczego nie mogłoby być tak, że Crazy wskakuje na jedną mapę, otoczenie robi presję, że jak Crazy wyskoczy na jedną mapę, o, to znaczy, że już ryba wylatuje z drużyny, a chciałbym tego uniknąć, nie chciałbym, żeby tak było. No ale właśnie, musimy w takim razie podjąć decyzję, co z tym robić, bo z drugiej strony nie jestem z kolei wielkim fanem tego, że się trenuje z dwójką zawodników. Tak jakby ja bym wolał mieć takiego właśnie jednego zawodnika typu, no, improwizator. Nie wie, co się dzieje, to go wrzucasz, ale tak na co dzień trenować z nim tak średnio, więc z nim po ESL Mistrzostwach Polski, no i wszystko się wyjaśni w przeciągu miesiąca.
A chciałbym jeszcze właśnie zapytać o Wowa, bo to jednak kiedyś już był ten eksperyment, że to on przejął głównego trenera, jakby tę rolę i właśnie te wyniki wtedy nie były jakieś super zadowalające, to chyba było bodajże podczas drugiego sezonu, drugiej odsłony EU Masters, tak. Coś takiego. I te wyniki jakoś nie były świetne i znów wróciłeś. I wtedy WoW sam powiedział, że on jeszcze się nie czuje aż tak dobrze jako trener i myśli, że teraz już jest ten czas, że poradzi sobie i że gracze tym bardziej będą go słuchać, bo wtedy to jednak możliwe, że to była też taka trochę to doświadczenie, no bo jednak zawodnicy byli bardziej doświadczeni niż ci teraz, bo sam to też przyznałeś. Myślisz, że teraz będzie WoW sobie poradzi z tym wszystkim?
Wiesz, wtedy, nie oszukujmy się, to była implozja trochę mózgu za operacją. Kikis, oczywiście bardzo doświadczony zawodnik, idealnie, on był rozwiązaniem naszych problemów z Icebeasto, bo jak chyba kilka razy zasygnalizowałem, były niektóre problemy z nim, z Tabasco w składzie było to widać, że coś tam nie działało. Wkroczył Kikis i nagle mogliśmy realizować swoje plany. I Kikis mnie trochę powstrzymywał, ale ja też Kikisa potrafiłem rozwijać w innych względach, bo na początku jak wkroczył do dżungli, no była to niego zmiana, było troszeczkę dziwnie, ale efekt był, naprawdę dobrze graliśmy. A w momencie, w którym i nagle ja, i nagle Kikis odeszliśmy, ja też trochę byłem wkurzony na niektóre rzeczy. Ja się spodziewałem, że to obojętne, czy WoW to przejmie, czy nie, to będzie implozja tego składu. Ten skład już nie mógł istnieć w takim stanie, jaki był i tak przebudowa musiała nastąpić. Ale z drugiej strony to było dobre dla WoWa, że on właśnie był nagle w drużynie, która wygrywała i nagle przegrywa, bo nagle on tam, wydaje mi się, że doświadczył większej presji niż tutaj teraz. Więc on już, wiesz, ma ten, wydaje mi się, etap największej presji za sobą i teraz on ma takie podejście, a przegram, to przegram. I to jest lepsze, on trochę dzięki temu moim zdaniem luzu mógł załapać. I dla mnie WoW teraz jest gotowy i ja mu też pomagam w razie czego i też pamiętam, że to jest zupełnie nowy skład i wydaje mi się, że WoW teraz jest naprawdę w porządku. Na treningach oczywiście dalej czuwam. Staram się jak najmniej mówić, mi jest ciężko z tym. Ja wolałbym, wiesz, wkroczyć. O, czemu nie mówi o tej 15 minucie? Więc czasem coś tam się wtrącę, ale moim zadaniem jest teraz powstrzymywać się od komentarza, tylko WoWowi mówić to, co ja myślę. A on działa i wydaje mi się, że działa dobrze jak na razie.
Ostatnie pytanie na temat już Mistrzostw Polski, bo jednak pierwszy mecz gracie znowu na devils.one. Wcześniej byli dość nieosiągalni. W ostatnich tygodniach już pokazaliście, przynajmniej też w Polish Open, że da się. Na PL już nie poszło tak rewelacyjnie, no ale zdecydowanie są w zasięgu. Co właśnie sądzisz o tym spotkaniu? Będzie jechanka jak w Rokacie w 2014, czy?
Jechanki na pewno się nie spodziewam, bo obojętnie co się dzisiaj stanie, nawet jeżeli by się udało, to i tak jeszcze pewnie byśmy się z nimi spotkali w finale. Dla Pride no może być ciężko i przeciwko nam i przeciwko devils.one, chociaż nigdy nic nie wiadomo, no to jest esport, tak? Co nie zmienia faktu, że ja właśnie przed PL czułem się mniej pewnie. Uważałem, że no może być naprawdę ciężko, bo tam był turniej online, oni też mieli przerwę. My w sumie mniej graliśmy, ale w sumie trochę się tam przygotowywaliśmy pod ten Polish Open. Oni teoretycznie, publicznie wypowiadali się, że mniej. Co mnie dziwi, no po to mamy turniej, żeby go grać, więc my podeszliśmy do tego turnieju po prostu może poważniej, może dlatego się udało, bo tam było bardzo blisko też. A właśnie, na PLE naprawdę mi się wydaje, że my pierwszą mapę powinniśmy byli wygrać. Oczywiście, czy na wczesnym etapie gry popełniliśmy szereg błędów? No tak. To była ich mapa do wykończenia, ale w momencie, w którym nie potrafi wykończyć tą mapę, to ta mapa była do wykończenia przez nas. A drugą mapę zwyciężyliśmy. Mi się wydaje, że naprawdę mieliśmy tam szansę wygrać i powiem szczerze, jakoś tak czuję moc dzisiaj. Ja naprawdę myślę, że dzisiaj wygramy. Tak coś czuję, ale nie 2-0. 2-1 oczywiście. Nie da się zaprzeczyć, że devils.one jest bardzo dobrze przygotowane. Mają no, ogromny sztab za sobą i oczekuję tego od nich, że oni wygrają mapę.
To by już 3 razy wygraliście Mistrzostwa Polski. Myślisz, że dobra, cel minimum to wygranie i obrona tytułu po raz kolejny, czy drugie miejsce będzie zadowalające?
Znaczy wiesz, cel minimum to jest top 2. Jeżeli byśmy nie zajęli top 2, to jest błamaż w mojej opinii, to jest bardzo, bardzo źle to wygląda, więc to jest cel minimalny, ale no, tu nie chodzi o to, żeby osiągnąć cel minimalny, tak? Tu chodzi o to, żeby jednak celem było top 1, a w najgorszym przypadku się po prostu przestrzelić, nie trafić w ten cel top 1. Dobrze by to wyglądało, jakbyśmy mogli czwarty raz zwyciężyć, szczególnie, że to było chyba ciekawsze dla wszystkich, bo tu chyba nie o to chodzi, żeby devils.one wygrywało na nas, nie wiadomo jeszcze jak Rogue Esports Club w jakim jest stylu, albo jeszcze jakaś ekipa może się wyłoni nam na przestrzeni najbliższych kilku miesięcy, jeżeli chodzi o League of Legends. Tylko właśnie chyba lepiej byłoby, jak tutaj na PL wygrali, my teraz tutaj, no tak się tworzy historię i wydaje mi się, że to by było bardzo dobre dla polskiej sceny, jakby właśnie rywalizacja była zacięta i niejednostronna.
No dobra, to nie pozostaje mi nic innego, tylko życzyć ci jak najlepszego wyniku i powodzenia życzę.
Dzięki, czyli jesteś fanem Illuminar.
No, nie mogę tego powiedzieć.
No oczywiście i też pozdrawiam innych fanów Illuminar. Oglądajcie nas, trzymajcie kciuki, chcemy wygrać.